Cześć, witajcie na kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj mamy ostatni dzień talerzowania. Ostatnie tutaj mi dwa pola zostały. Wczoraj tutaj został wysiany poplon. Yy, dlatego tak długo z tym czekałem, bo już bym miał to wszystko tydzień temu potalerzowane. Ale tata tak długo czekał z wysiewem poplonu. Yy, i, i dopiero dzisiaj to talerzuję. Ogólnie u nas w tym tygodniu spadło już sześćdziesiąt litrów. Tak, mamy dzisiaj, jak się nie mylę, dwudziesty piąty. dwudziestego piątego sierpnia. Yy, została wysiana mieszanka zboża z gorczycą. I właśnie uprawka, ostatni dzień. Teraz e, tata wyjeżdża z mamą nad morze. Także cztery dni w sumie będzie takiego postoju na gospodarstwie, bo ja zostaję i będę tylko, tak można powiedzieć, o, oporządzał e, zwierzęta. Bo jak tata nie pracuje, to co ja też mam robić? Też sobie muszę odpocząć. <laughs> A nie kurde, on tylko pojedzie. No i e, pierwszego września e, zaczynamy zbiór kukurydzy na kiszonkę. Z tego powodu, iż gdyż, ponieważ dziki nam wchodzą. Dziki nam wchodzą i, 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 i im dłużej będziemy czekać, tym e, mniej zbierzemy. Dlatego wolimy zebrać połowę, zbieramy teraz, pierwszego września, a drugą połowę zbieramy jakoś szesnastego, piętnastego września. E, teraz będziemy właśnie zbierali sześć hektarów i później sześć hektarów, żeby to, żeby... I tak zawsze robimy dwa kopce, więc e, żeby to jakoś, jakoś e, bardzo się nie męczyć e, z tymi dzikami, to postanowiliśmy zebrać to teraz. Ogólnie co do kukurydzy, kukurydza piękna. E, u nas na dołkach, na górkach już trochę mniej, ale no dołki to jest, powiem wam, rewelacja. Miejscami kukurydza ma pra- ponad pół, trzy i pół metra. Także jest, będzie trochę tego. Nie jest tak aż źle jak u niektórych, co na filmach widać. Niektórzy pokazują, jak tam u nich to wszystko powysychało.
Także u nas nie jest źle, ale to wam wszystko pokażę w, mam nadzieję, następnym filmie. Tak, w następnym filmie będziecie mieli zbiór yy, kiszonki. Yy, następny film to od razu będzie po, yy, po, po kukurydzy kiszonce będzie siano kiszonka. Yy, z tego względu, że yy, mamy dużo tego, nie zbieraliśmy, nie zbieramy trzech pokosów w tym roku, tylko dwa, bo po co trzy, jak mamy trawę po, no, na dwa lata w sumie. Yy, także no nie ma sensu robić trzech zbiorów, a tej trawy jest tak dużo na tym drugim zbiorze, no że yy, na pewno, na pewno ten trzeci nie będzie potrzebny, więc dlatego tak późno ten drugi zbiór, żeby też zaoszczędzić koszty yy, paliwa na trzy, na trzy zbiory. A jak już mówię, tej trawy tak nasz, aż dużo nam nie jest potrzebne, także yy, bez sensu. Yy, no co, tutaj talerzuję, trochę o talerzowaniu teraz. Mam potalerzowane już wszystko w sumie. Tutaj teraz mi ostatnie te sześć hektarów zostało, tutaj w tych dwóch kawałkach jest w sumie niecałe sześć hektarów. Yy, łącznie mam stalerzowane już yy, sześć hektarów po jęczmieniu, to już było dużo wcześniej stalerzowane. Tam już poplon jest pod kolano gorczyca. Yy, co jeszcze mam? Mam stalerzowane, jednego dnia stalerzowałem w koło domu trzynaście, czternaście hektarów. Następnego dnia stalerzowałem dwadzieścia dwa hektary. No i później stalerzowałem pięć hektarów. No i dzisiaj ostatnie sześć hektarów. Yy, hektar trzydzieści jest niepotalerzowany, ale tata jedzie jutro go spryskać, yy, żeby sobie odczekał, bo tam bardzo dużo nam wybiło perzu. I będziemy to talerzować za jakiś miesiąc. A tak to wszystko już mamy potalerzowane, jak to mi się dzisiaj uda zrobić. Ale no, co by się mogło przydarzyć? Dobra. Ja tutaj talerzuję, wy-, wytalerzuję sobie tutaj ten rant i zabiorę, i ubiorę kamerę na głowę i pogadam trochę do was za chwilę. Dobra, ja już mam kamerę na głowie. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze widać.
I co? I już ten, ten yy, trójkąt wyrobiłem. I teraz yy, już mam długie. I co? Ogólnie to yy, jak już mówiłem, jesteśmy po żniwach. Yy, słoma wszystko pozwożone. Yy, no i, i teraz już za niedługo zaczynamy oborniki rozwozić, bo kiedy wczoraj i przedwczoraj wywalaliśmy boksy. Yy, także mamy na większość pól na jesień już ponawożone. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę zostało, ale to ze spokojem. Yy, od pierwszego września też będziemy wozili kurzak i będziemy mieszali pół na pół z naszym obornikiem. Yy, no bo dzisiaj był u nas pan, przedstawiciel z agrologu i powiedział nam, ile kosztuje tona saletry. Także jak to usłyszeliśmy, to stwierdziliśmy, że kurzak dać jest lepiej. Chociaż cena kurzaku też nas dosyć bardzo zaskoczyła, bo tona kurzaku kosztuje osiemdziesiąt złotych, a tona saletry amonowej yy, kosztuje yy, pięć tysięcy sto za tonę. Także yy, no ceny, ceny troszeczkę przesada z tą ceną, bo yy, dużo jest yy, różnych ludzi, którzy są filmiki, którzy mówią, że yy, pełne fabryki stoją nawozów, a fabryka twierdzi, że nie ma, że nie da się kupić. Czemu tak robią? Nie wiadomo, czym jest to spowodowane. Yy, ale no filmiki nie kłamią, pełne place nawozu stoją. Yy, a, a czemu on nie wpływa? Nie wiadomo. Ale to już ja na to nic, ani nikt z takich ludzi jak my rolnicy nie zadziała. No bo to już wszystko, to już wszystko ceny, to wszystko yy, winduje giełda i no i pa- państwo polskie, nie? Także my możemy tylko mieć nadzieję, że cena spadnie, bo na przykład cena bydła spadła, poleciała mocno w dół. Wszystko rośnie, byki lecą na dół, no. Ale co zrobić? My tych cen nie ustalamy, także yy, musimy prosić się tylko i wyłącznie o lepsze czasy.
Byleby była woda, bo jak będzie woda, to yy, zboże też jako tako będzie. Ale byleby była ta woda, to już nawozy się jakoś ogarnie, ale na wodę to my już wpływu nie mamy. My ludzie. Ogólnie to też przepraszam, że za taką małą aktywność na kanale zawsze żniwa. Było dużo więcej filmów jak jeden w tygodniu. Kurde, ale powiem wam, w tym, w tym roku z tą robotą była masakra. Trzecia, czwarta zjeżdżałem z pola. Yy, ba, jak balotowałem. Yy, nie wiem, w ogóle nie było takiego yy, takiego czasu na nagranie. Tam, gdzie trochę było tego czasu, to nagrywałem. Ale po prostu chcę teraz yy, od tego września, jak już yy, bardziej chcę wrócić na, do tego bardziej regularnego nagrywania, żeby to wszystko tak zaczęło się dalej rozwijać, bo trochę kanał teraz stanął, ale mam nadzieję, że wrócimy do dawniejszej aktywności. Bynajmniej chciał, chciałbym, żeby tak się stało. Ym... No, o jak widzicie, właśnie tutaj są przywiezione kupa z obornikiem. E, tak jak mówiłem, e, wracając do opadów, w tym tygodniu spadło sześćdziesiąt litrów. Jesteśmy bardzo z tego zadowoleni, e, no bo w niektórych regionach Polski e, aż tak dużo nie popadało. Miejmy nadzieję, że miesiąc każdy taki będzie, że w każdym miesiącu chociaż te sześćdziesiąt litrów będzie padało. No wtedy to by było no bardzo dobre, da, bardzo dobrze. Yy. I co? dwudziestego piątego sierpnia, końcówka wakacji. Końcówka wakacji, zaraz bierzemy się właśnie za oborniki, uprawy, siewy i tak później znowu zima. I tak w kółko cały czas. I ciągle, i ciągle yy, nadzieja, że następny rok będzie lepszy.
Tutaj, jakby ktoś się pytał, klasa ziemi szósta Z. Jak widzicie, w koło lasy. Także no nie ma, nie ma tutaj jakiejś, jakiejś rewelacji, jeżeli chodzi o, o klasę ziemi. Yy, możecie napisać, jak waszym zdaniem wychodzi talerzowanie. Yy, czy ładnie kryje, czy nie. Talerzowa to jest agromasz. Yy, z prędkością, jaką mierzy, jest to szesnaście i pół na godzinę. Yy, no i tak to, tak to mniej więcej wygląda ta, ta praca tej talerzówki. Yy, wał jest paker. No i dwa rzędy talerzy. Talerzówka już ma dwanaście lat. Yy, no nie powiem, że nie przydałaby się większa, bo taka piątka by się przydała, ale w sumie nie wiadomo, czy nasz Maxxum to uciągnie. Taką piąteczkę w jakichś cięższych warunkach, bo kupić maszynę po to, aby yy, jeździć z nią, nie wiem, pięć na godzinę i traktor ledwo co z nią dawał radę, to też jest bez sensu. Ale w, za parę lat będzie można już pomyśleć o zmianie, bo naprawdę yy, na te talerzowanie to, to, to talerzowanie mogło schodzić troszeczkę szybciej, a taka piątka już by, już by, już by była lepsza. No piątką już bym prawie kończył ten kawałek. Także różnica też by na pewno była w spalaniu, ale mm, tak samo jak z kosiarkami. Yy, jest różnica w spalaniu, no ale sześć metrów w końcu kosi. Yy, I jaka jest oszczędność czasu. W sumie patrząc na czas spalony paliwa, to jest mniej więcej taki sam, ale chodzi o tutaj o głównie też o czas. My nie mamy też jakoś mega dużo hektarów do tego talerzowania, ale jak mówię, jakby była większa, to, to bym się nie obraził. Tutaj jeszcze owieczki. Tutaj pana przy polu chodzą sobie. Jak już widzicie, zachód słońca. Która to jest w ogóle godzina? Zaraz wam powiem.
Godzinę mamy dziewiętnastą czterdzieści pięć. Także no dzisiaj też późno wyjechali, wyjechałem, bo yy, byliśmy w mieście pozałatwiać sprawy. Także dzisiaj ten dzień też jest taki nie, nie zaawansowany w pracę, tylko właśnie o której o siedemnastej trzydzieści wróciliśmy do domu. No i co jeszcze? Ogólnie to ee, w tym roku ee, nie chcemy orać za dużo. Chcemy zobaczyć, jak to jest bezorkowo. Mamy w końcu ten siewnik nowy i chcemy zobaczyć, jak to, jak to będzie wychodziło. Nie mówię, że nie będziemy nic orać. Będziemy orać chyba jakąś połowę, ale też na pewno w tym roku zaczniemy orać płyciej, jak kiedyś oraliśmy, bo też yy, te, jak widzicie, resztki pożniwne zatrzymują wodę, jeżeli ta roślina jest u góry. Te paro, te, nie ma tego aż tak wielkiego parowania. Chcemy spróbować, zobaczyć co i jak. No jak nie wypali, to będą zboża gorsze, no to oczywiście będziemy orać, tak jak oraliśmy zawsze. Właśnie to pole, jedyne to pole w tym roku, nie, jeszcze koło domu było bezorkowo. A tutaj było zrobione tylko głęboszem, stalerzowane głęboszem i od razu szedł siew. Ale tutaj właśnie spożycie, tutaj tata, jak już mówiłem wczoraj, porozsiewał. Yy, ile tu było? Na sześć hektarów rozsiał sto kilo gorczycy. Chyba sto kilo. No ale gorczyca droga. Też będziemy siali w, w, we wrześniu poplony płatne, żeby, żeby już to wszystko było z tymi poplonami porobionymi, por, porobione. No. Dobra. Chyba wszystko, co powiedzieć miałem, to powiedziałem. Jak coś mi się przypomni, kamerę włączę i wam jeszcze dopowiem. Yy... Filmu na razie nie będę kończył. Później zobaczę, może jeszcze coś wam właśnie opowiem. A jak już nie będę miał co mówić, to po prostu jak skończę, to zakończę film. Także do zobaczenia później.
No, witam was parę dni później. Mówiłem, że jak skończę, to nagram, ale jak zawsze ja zapomniałem dograć e, końcówki. E, zestaw stoi. Dzisiaj mamy niedzielę. E, dokładnie mamy godzinę dziesiątą trzydzieści pięć. E, I e, po, w sumie wam zapowiem, e, co jutro będę nagrywał, bo e, tata pojechał w końcu z mamą na wakacje. Ja z... Kurde, kamera mi padła. Jeszcze raz. Jak już mówiłem, e, rodzice pojechali na wakacje. Także wszystko, wszystkim już teraz ja się muszę opiekować przez cztery dni. Wszystko już mam porobione. Jak już widzieliście, tam chyba godzina była dziesiąta trzydzieści. E, I co, dzisiaj mamy, jak już mówiłem, niedzielę. E, a ja wam dziękuję w sumie za oglądanie. E, w następnym filmie wam wszystko opowiem, co i jak, pokażę, jak cielaki o, e, u nas się poi i w ogóle wszystkie pasze rozdaję, bo trochę tego jest. E, no i co? Głównie film opierał się o e, talerzowaniu, ale takie inne zakończenie. Ja wam dziękuję za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. No i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Na razie, cześć.